Hej, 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 witajcie moi kochani. Witam Was bardzo, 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 bardzo serdecznie na moim kanale Smajchma. Moi kochani, dzisiaj Wam sprzedał, sprzedam takiego tipa, jak szybciej zmanifestować to, czego pragnie Wasza dusza i Wasze serduszko. Czy to jest zdrowie, czy to jest nowa praca, czy to jest partner, którego chcielibyście zatrzymać. Zaraz Wam o tym powiem, ale dwie rzeczy na początek. Chciałabym Wam podziękować za to, że tu jesteście, za Wasze komentarze, za Wasze uwagi, wiadomości, które do mnie prywatnie piszecie, za Wasze lajki, za to, że wchodzicie ze mną w interakcję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Moi kochani, zaraz przejdę do manifestacji, ale chciałabym Wam powiedzieć pokrótce, jak to jest, że dla mnie manifestacje sprawdzają się na pstryknięcie i to jest fakt. Po prostu moje życie, tak jak wcześniej, było jednym wielkim miszmasz. Siedziałam w roli małej dziewczynki, w roli ofiary. Tak od kilku lat wchodząc na ścieżkę rozwoju duchowego, zauważyłam, że są rzeczy, o których ja nie wiem, przez które tak naprawdę nie mogę sięgnąć po to, co sprawi, że będę szczęśliwa, tak? Nie wiedziałam, jak działa ta cała manifestacja, co to jest, prawo założenia, prawo przyciągania. I muszę powiedzieć Wam, że jestem bardzo zadowolona z całej drogi rozwoju osobistego i duchowego, który do tej pory przeszłam w swoim życiu. Chciałabym tutaj napomnieć kilka osób, bo one naprawdę ogromnie zmieniły w moim życiu e, bardzo wiele, szczególnie moje całe życie, moją całą energię i to, że w tej chwili jestem tutaj i mówię to dla Ciebie, ponieważ chcę, żebyś i Ty zrozumiał, zrozumiała, że my mamy życie w swoich rękach, ale nie wykorzystujemy tego, ponieważ liczymy na to, że ktoś coś nam to da albo zrobi. A tak naprawdę to my jesteśmy twórcami, twórcą, kreatorem własnego życia. I teraz tak, moi kochani, Chciałabym powiedzieć, że miałam różne epizody. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że przechodziłam poprzez osobę stawiającą karty, wróżenie, jasnowidzenie, um, astrologię, której się też uczyłam, gdzie są jakie planety, kto gdzie się o której godzinie urodził i, i, i jak to wpływa. Natomiast w tej chwili zaufałam bardzo mocno prawu założenia, prawu manifestacji i dzieje, dzieją się rzeczy w moim życiu, którymi chciałabym się z Wami podzielić. Uważam, że to jest bardzo, bardzo ważny temat. Moi kochani, chciałabym na początku wspomnieć, że byli coachowie, terapeuci, którzy naprawdę dali mi ogromnego kopa, dzięki czemu tak naprawdę swoją wiedzę mogę przekazywać dalej dla, sie-, dla Was. I pamiętam, że pierwszym takim osobą, która mi przede wszystkim otworzyła maleńko oczy, to była Joanna Grabska. Joasiu, pozdrawiam Cię, kochana, bo rzeczywiście dałaś mi takie małe ziarenko, które gdzieś tam zaczęło e, rosnąć. E, później wskoczyłam na przecudowne warsztaty Intense Combo, które były zorganizowane w e, Lizbonie, w Sintrze, przepraszam, w Portugalii, w Sintrze u pani Izabeli Kopaniszyn. Uwielbiam, kocham, kocham, kocham tą wspaniałą istotę, która, moi drodzy, muszę Wam coś powiedzieć, jak byłam na tych kursach szkoleniowych parę lat temu w, w Portugalii, to ja byłam jeszcze w innej energii, byłam nisko, rola ofiary, o czym nawet nie wiedziałam, dopiero gdzieś tam mi zaświeciło w głowie, że no tak, no jak ja mogę sobie coś manifestować, jak ja ciągle jestem tą ofiarą, tak? Ale pamiętam taką sytuację i tu muszę pochwalić, yy, powiedzieć, że przyszedł taki moment, gdzie miałam opowiedzieć coś o sobie i pamiętam, że otwierając usta po prostu łzy leciały mi jak małej dziewczynce i, i to była tak naprawdę transformacja. Ja dopiero teraz tak jakby to zrozumiałam po latach, że ja wyczułam tą energię, że tam była tak niesamowita czystość energetyczna, która rozbrajała energetycznie każdy centymetr mojego ciała i panią Izabelę Kopaniszyn bardzo serdecznie, doktor Izabelę Kopaniszyn bardzo serdecznie pozdrawiam gorąco i ja wierzę w to, że mój kontakt z tą przecudowną istotą to nie jest ostateczny, ostatni kontakt. Wierzę, że my się jeszcze nieraz spotkamy na warsztatach, czemu nie?
Ważne jest, by z sobą pracować cały czas. To nie jest na zasadzie, ach, mam już informację, wiem jak robić manifestację, no to już będę działać. Nie. Nasz rozwój osobisty jest cały czas, do końca życia. Wszechświat się zmienia, energia planety się zmienia. Inna była sto lat temu, pięćdziesiąt lat temu, trzydzieści lat temu, teraz jest inna i wiem, że za dwadzieścia lat też będzie inna. Tym bardziej, że wszystko teraz tak przyspieszyło. Ale okej, idźmy dalej. Jestem też wdzięczna, muszę tutaj wymienić koniecznie dwie osoby i zaraz przechodzę do tematu. Chciałabym bardzo e, tutaj grupie Seeking Greatness, e, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, to jest, był zawsze dla mnie problem, e, Sylwia i Tomasz Kornas. Przewspaniała grupa, przewspaniały e, program, akademia e, mentoringowa, coachingowa, no coś cudownego, trwająca e, parę miesięcy, niesamowita wiedza, która, dzięki której też poszybowałam bardzo dużo do przodu. Tutaj musiałam to powiedzieć, to była moja e, też ulubiona akademia. E, I powiem Wam, Wy macie par perełkę wśród nas, wśród polskich em, mentorów. Mamy perełkę, tak, kobietę, która myślę, że wiele z, wielu z Was, was, e, wielu z Was kojarzy e, tą postać. Jest to przecudowna kobieta, która, u której wzięłam już kilka kursów ponad dwa lata e, i będę brała dalej, ponieważ ta kobieta mi zmieniła moje życie na plus, a to, co ona mówi, daje mi tak, taki, takie, taką przypominajkę, że, żeby nie zapominać o tych najważniejszych rzeczach. I pamiętajcie, y, już mówię, kto to był, potrzymam Was trochę w niepewności i pamiętajcie, moi kochani, wy róbcie to samo. To nie jest na zasadzie, że macie jednego coacha, trenera, e, przerobiliście jakieś szkolenie i myślicie, że możecie już wszystko dostać. Tylko tak jak powiedziałam, świat się zmienia, my raz, wraz z nim, czyli my powinniśmy naszą wiedzę uzupełniać, nawet jeżeli już coś wiemy, nawet jeżeli działamy w tym, to uzupełniać. A kto jest tą perełką? Moi kochani, oczywiście Monika Trzaskowska, cudowna kobieta. Ja uważam, że ona robi dla nas, dla ludzkości niesamowite rzeczy. Kursy jej są przecudowne. Tutaj mogę osobiście pochwalić. Ja nie robię kursów, ja mam mentoring jeden na jeden. Natomiast polecam, jeżeli ktoś chce takie kursy, to do Moniki Trzaskowskiej jak najbardziej. Będzie to zakup sto na sto, e, gwarantuję Wam. Przede wszystkim, ponieważ Monika nastawia nas na self-love, self-concept, czyli miłość własną, e, koncepcja samego siebie i uważam, że bez tego nie można tworzyć wspaniałych manifestacji.
Dlatego, moi kochani, pamiętajcie, rozwój osobisty musi być, powinien być cały czas. Kończy mi się czas, a nie powiedziałam, moi kochani, manifestacje przede wszystkim to powinny płynąć z serca. To jest jedno. Powinniście mieć w sobie zaufanie, że to, co chcecie, to, co pragniecie, to już jest, po prostu. Tylko kwestia czasu, że tego nie widzicie. Zaufanie w sobie. Moi kochani, będę kontynuowała w następnym filmiku. Pozdrawiam Was gorąco i piszcie, odzywajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Smajchma.